Tragiczny wypadek w województwie świętokrzyskim. Proboszcz zginął w płomieniach. We wtorek w miejscowości Ćmińsk, województwo świętokrzyskie, doszło do tragicznego wypadku. Na drodze krajowej nr 74 zginął 58-letni duchowny, proboszcz parafii w Mniowie. Ćmińsk. Śmiertelny wypadek na DK 74, nie żyje proboszcz. Do śmiertelnego wypadku w miejscowości Ćmińsk w powiecie kieleckim w województwie świętokrzyskim doszło we wtorek około godziny 18. Jak wynika ze wstępnych ustaleń policji, na drodze krajowej nr 74 w kierunku Piotrkowa Trybunalskiego kierowca Toyoty najechał na tył jadącej przed nim ciężarówki z naczepą. W wyniku zderzenia samochód osobowy stanął w płomieniach. Mężczyźnie, który kierował ciężarówką, nic się nie stało. Niestety kierowca Toyoty zginął na miejscu. Okazało się, że ofiarą był 58-letni ksiądz, proboszcz parafii w Mniowie w powiecie kieleckim. Informację tę potwierdziło między innymi Sanktuarium Matki Bożej w Zielenicach. Z wielkim smutkiem i niedowierzaniem zawiadamiam, że odszedł do Pana ksiądz Tadeusz Bielecki, pochodzący z naszej parafii, z Janikowic. Módlmy się o życie wieczne dla niego. Otoczmy też modlitwą siostrę zmarłego i najbliższą rodzinę, napisano w zamieszczonym oświadczeniu. W środę o godzinie 17 w sanktuarium zostanie odprawiona Eucharystia za śpę ksiądz Tadeusza.